Cześć, z tej strony Gustaw, a ty oglądasz praktyczną stronę motoryzacji. Mało kto dzisiaj w Europie pamięta o samochodach marki Daihatsu. A marka ta powstała w tysiąc dziewięćset siódmym roku w Japonii. W Europie marka ta kojarzona jest przede wszystkim z produkowaniem małych, miejskich, ekonomicznych samochodów. Niestety marka ta, będąca własnością Toyoty, wycofała się z całej Europy w dwa tysiące trzynastym roku. Minęło jedenaście lat i te samochody coraz rzadziej widywane są na naszych ulicach. A szkoda! A jaki samochód dzisiaj testuję? Jest to Daihatsu Cuore z dwa tysiące siódmego roku. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że Cuore po raz pierwszy zostało zaprezentowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a ten samochód jest to jego już siódma generacja. Pojazd ten jest naprawdę mały, mierzy trzy metry czterdzieści centymetrów długości, metr czterdzieści siedem szerokości i metr pięćdziesiąt trzy wysokości. Waży około siedemset sześćdziesiąt kilogramów. Mały samochodzik, mała maska, a pod spodem mały silniczek. Trzycylindrowe jeden zero. siedemdziesiąt koni, dziewięćdziesiąt niutonometrów. Ale dzięki temu, że ten samochód jest mały i lekki, z tym silnikiem Daihatsu rozpędza się od zera do stu kilometrów na godzinę w jedenaście sekund, a jego prędkość maksymalna to sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak na siedemnastoletni mały samochód miejski, to są bardzo dobre wartości. Nie mogę sobie odmówić tej przyjemności. Sprawdźmy, jak to się rozpędza. Oczywiście wyłączona kontrola trakcji, włączona procedura startu, strzał ze sprzęgła przy czterech tysiącach obrotów na minutę. Żart. To się naprawdę fajnie zbiera. Dzisiaj w Polsce trwa wielka dyskusja na temat ekologii i stref czystego transportu, a to proszę bardzo, siedemnaście lat temu ten samochód średnio spalał cztery i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów, a średnia emisja C O dwa wynosiła tylko sto cztery gramy na kilometr. Jak widać, nie trzeba wymyślać koła na nowo, wystarczy wrócić do takich małych, lekkich samochodów miejskich. Zanim jeszcze pokażę Wam wnętrze tego samochodu, pragnę zwrócić uwagę na jeden drobiazg. Zobaczcie, przednie koło jest bardzo mocno przesunięte do przodu, zwis przedni jest bardzo mały, tylne koło jest także bardzo mocno z tyłu. Zwis tylny jest mikroskopijny, zatem jeżeli mówimy o rozstawie osi względem całej długości tego samochodu, jest on bardzo duży.
Sugeruje to, że wnętrze to będzie pakowne. Zaglądamy zatem do środka. A tu niespodzianka. Drzwi otwierają się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Lepszego wsiadania nie można sobie wyobrazić. Zatem wsiadam. Wow! Tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie. Miejsca jest mnóstwo. Aktualnie siedzę w najniższej możliwej pozycji, a oto najwyższa możliwa pozycja. Najbliżej kierownicy jak to tylko możliwe i najdalej od kierownicy jak to tylko możliwe. Teraz wciskając sprzęgło praktycznie prostuję lewą nogę, a mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Dodatkowo kierownica regulowana jest w jednej płaszczyźnie w niezbyt dużym zakresie, ale ta regulacja fotela jest tak duża, że myślę, że nikt nie będzie miał problemu ze znalezieniem odpowiedniej oraz wygodnej pozycji za kierownicą. Zanim jeszcze wsiądę, pragnę Wam pokazać jedną rzecz. Ten samochód posiada także boczne poduszki powietrzne. Sam fotel jest materiałowy, miękki, zdecydowanie nastawiony na komfort, z niewielkim trzymaniem bocznym. Mi siedzi się na nim bardzo dobrze. Ja, mierząc sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, gdy siedzę na całkowicie obniżonym siedzisku fotela, nad głową mam jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni, nogami nigdzie nie zawadzam o kierownicę. Wprawdzie nie ma tu żadnej podpórki pod lewą stopę, ale same pedały ustawione są na tyle szeroko, by móc bezproblemowo je obsługiwać, tak jak ja teraz w zimowym obuwiu. A jakie jest moje pierwsze wrażenie zza kierownicy? Jest tu bardzo po toyotowsku. Manetka od świateł jak w Toyocie. Manetka od wycieraczek także jak w Toyocie. A jakie są w tym samochodzie zegary? Bardzo czytelne. Jedyne, na co ja mógłbym narzekać, to fakt, że jest tutaj tylko kontrolka, a nie ma wskaźnika temperatury silnika. Natomiast zobaczcie, samochód ma dwieście tysięcy przebiegu, a średnie spalanie w zimie przy minus dziesięciu podczas jazdy w mieście pięć i dziewięć dziesiątych litra. Mamy tutaj także taki prosty komputer pokładowy. Wszystko to, co niezbędne. Podoba mi się to. To radio z płytą C D kojarzy mi się z jakimś innym, nie japońskim samochodem, natomiast bardzo podoba mi się ten panel nawiewów. Wszystko jest bardzo czytelne, pokrętła są duże i nawet tak jak teraz, kiedy jest zima i jest około minus dwunastu stopni, wszystkie te elementy możemy obsługiwać w rękawiczkach. Podgrzewana jest także tylna szyba, a samochód ten wyposażony jest w klimatyzację. Na wyposażeniu znajdują się także elektryczne lusterka oraz elektryczne szyby przednie. Co ciekawe, szyby tylne nie są elektryczne, ale znajdują się tutaj takie zaślepki. W samych drzwiach schowki są niewielkie, No ale muszą być takie, bo ten samochód jest bardzo wąski. Lepiej, żeby więcej miejsca było dla pasażerów. A będąc jeszcze przy temacie bezpieczeństwa, kierownica także wyposażona jest w poduszkę powietrzną. Przed pasażerem także jest poduszka powietrzna, więc cztery poduszki powietrzne z przodu w małym samochodzie miejskim w dwa tysiące siódmym roku to wcale nie było tak oczywiste. Poniżej konsoli centralnej znajduje się kolejna niewielka wnęka na drobiazgi oraz dwa uchwyty na kubki. Nasz kubeczek mieści się tutaj całkiem nieźle, a powiedziałbym nawet, że jest ciut za mały, przez co się buja. Większy kubek także by się tutaj zmieścił, a to, co mi się bardzo podoba, gdy obsługujemy tą pięciobiegową manualną przekładnię, te kubeczki, które znajdują się tutaj, w żaden sposób nam nie przeszkadzają. Bardzo dobrze zaprojektowano to miejsce. Samą pięciobiegową manualną przekładnię także muszę pochwalić. Zobaczcie, może skok lewarka nie jest zbyt mały oraz sama ta dźwignia jest dosyć długa, ale nie trzeba żadnego biegu szukać. I powiem Wam, że nawet gdy odpalałem po raz pierwszy ten samochód, gdy stał zimny, a było minus dwanaście, minus trzynaście stopni, nie miałem żadnego problemu z działaniem tej mechanicznej przekładni. Podoba mi się to. A przed pasażerem mamy duży, otwierany schowek. Jak widać, cała kolekcja płyt C D się tutaj zmieści. W tym miejscu znajduje się także taki haczyk. Myślę, że w domyśle miało to służyć na damską torebkę, natomiast jest on na tyle nisko, że co najwyżej identyfikator możemy tutaj powiesić. Dopiero w tym miejscu widać, jak wąski jest ten samochód. Te dwa fotele są standardowego wymiaru, ja na każdym z tych foteli doskonale się mieszczę, ale zobaczcie, jak blisko są one między sobą. W tym miejscu znajduje się dźwignia od hamulca postojowego, a tutaj taka mała dźwigienka, która służy do otwierania wlewu paliwa. Tutaj kolejny uchwyt na kubek i z racji tego, że znajduje się on dokładnie pomiędzy klamrami od pasów, może to być kubek dla osoby z tyłu, ale także dla osoby z przodu. Tutaj dokładnie tak samo jak na pozostałych dwóch uchwytach na kubki, nasz kubeczek dobrze się mieści, chociaż trochę lata. Tak naprawdę idealnie pasowałby tu ciut większy kubek. Samochód ten jest bardzo prosty i intuicyjny w obsłudze. Bardzo podoba mi się to, jak przestrzennie jest tu w środku. Jest to naprawdę bardzo dużo miejsca i podejrzewam, że jedynym problemem, gdybym jechał z drugą osobą o moich gabarytach z przodu, byłoby to, że moglibyśmy się stykać łokciami. Ale poza tym w każdym innym kierunku tego miejsca jest mnóstwo i nawet do przedniej szyby mam dosyć daleko. Sprawdźmy zatem, jak jest na fotelu pasażera. Fotel pasażera w przeciwieństwie do fotela kierowcy nie posiada regulacji wysokości siedziska. Siedzę trochę wyżej niż na fotelu kierowcy, ale zobaczcie, nad głową cały czas Mam sporo wolnej przestrzeni. Zaryzykuję zatem stwierdzenie, że na tych dwóch przednich fotelach spokojnie mogłyby podróżować dwie osoby mające sto dziewięćdziesiąt, a może nawet sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. A czy schowek po otwarciu uderza mi o nogi? Nie ma takiej możliwości, jest jeszcze bardzo duży zapas. Daihatsu Cuore jest czterodrzwiowe i czteroosobowe. Pora zatem sprawdzić, czy z tyłu jest równie dużo miejsca, co z przodu. Przechodzimy zatem do tyłu, a tutaj kolejne miłe zaskoczenie. Drzwi tylne także otwierają się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, zatem nikt nie będzie miał problemu z wsiadaniem. I już na pierwszy rzut oka widać, że jest tutaj bardzo dużo miejsca. Wow, <laughs> rewelacja. To jest niesamowite. To jest tak mały samochód, a miejsca na wszystkich czterech siedzeniach jest mnóstwo. Nad głową jeszcze dwa, może trzy centymetry wolnej przestrzeni, ale bezproblemowo się tutaj mieszczę. A na nogi tej przestrzeni jest niesamowita wręcz ilość. A oba te zewnętrzne siedziska wyposażone są w złącza Isofix. Wprawdzie z tyłu okna otwierane są ręcznie, ale mamy tutaj takie bardzo sprytne uchwyty na kubki. Nasz kubeczek bardzo dobrze się tutaj mieści. Zatem mamy do czynienia z czteroosobowym samochodem, który ma pięć uchwytów na kubki. Wow! To się nieczęsto zdarza. A jakby tego było mało, w oparciach foteli przednich znajdują się bardzo duże gazetowniki. Natomiast na tym nie koniec praktycznych rozwiązań z tyłu tego samochodu. W tym miejscu jest dźwignia i cała ta kanapa jest przesuwna. W ten sposób możemy znacząco powiększyć bagażnik. Ale to jeszcze nie wszystko. Oparcie dzielone jest w proporcji pięćdziesiąt do pięćdziesięciu i to oparcie możemy w bardzo dużym zakresie regulować. Oddzielnie jedną i oddzielnie drugą połówkę. Bardzo praktyczne. Całkowicie cofnąłem kanapę oraz całkowicie pochyliłem oparcie. Zobaczmy, jaki jest teraz bagażnik. Pora zatem na bagażnik. Mamy tutaj dużą klamkę. Otwór załadunkowy jest duży. A klapa ta otwiera się dosyć wysoko jak na tak mały samochód. Naprawdę niewiele brakuje do tego, żebym nie mógł się uderzyć, sięgając tutaj do środka. To, co jest istotne, bagażnik ma sto sześćdziesiąt litrów pojemności. Jak widać, dwa plecaki się mieszczą. Z całą pewnością zmieszczą się tutaj także jakieś zakupy. A nie należy zapominać o tym, że przy takim ustawieniu kanapy ten bagażnik jest najmniejszy. A wymiary tej przestrzeni ładunkowej to niecałe dziewięćdziesiąt centymetrów na szerokość, trzydzieści centymetrów na głębokość i około czterdzieści centymetrów na wysokość do półki. Ale Stawiamy siedzisko do pionu oraz przesuwamy kanapę. Teraz z trzydziestu centymetrów na głębokość bagażnik ten powiększył się do pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Zatem kanapa przesuwna jest w zakresie dwudziestu pięciu centymetrów. Natomiast to jeszcze nie wszystko, co ma nam do zaoferowania ten bagażnik. Gdy podniesiemy tą pokrywę, zauważymy, że tutaj jest miejsce na podnośnik, jakieś narzędzia, ale to wciąż nie wszystko. Podnosimy jeszcze ten styropian i naszym oczom ukazuje się dojazdowe koło zapasowe i jest to koło w rozmiarze sto pięć siedemdziesiąt czternaście. Po złożeniu całkowitym oparcia powstaje niewielki próg załadunkowy, a za kierowcą mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu najdłuższe przedmioty, jakie uda nam się przewieźć, będą miały sto trzydzieści centymetrów. Całkiem niezły wynik jak na tak malutkie auto. Samochód ten jest pakowny i praktyczny, to już wiem na pewno o Daihatsu Cuore. Natomiast muszę wam się do czegoś przyznać. Nigdy nie jeździłem żadnym Daihatsu. Nikt nawet nigdy nie przewoził mnie żadnym Daihatsu, a także w żadnym Daihatsu wcześniej nigdy nawet nie siedziałem. Zatem pora się koniecznie przejechać tym małym samochodem. No dobra, zaczynamy tą epicką przygodę. Bardzo ładnie pali. Lekko będzie nam szumiał nawiew, bo jest minus dwanaście stopni. No nie można jeździć bez nawiewu, bo zaraz tutaj zamarznę, a poza tym cała szyba mi zaparuje. Jedyneczka, ręcznego nie ma, światła są, no i pierwsze odpuszczenie sprzęgła, jedziemy. Emocje? Okej, można jechać. <laughs> Ciekawe jest to wrażenie, bo pierwsze co ja jako dosyć wysoka osoba mająca sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu zauważam, że mógłbym usiąść ciut niżej, ale nie myślcie sobie, że nad głową jest mało miejsca, bo nad głową mam z dobre dziesięć centymetrów wolnej przestrzeni. Natomiast odczuwam to, że wszystkie instrumenty pokładowe i wszystkie elementy tego samochodu są dosyć nisko i dźwignia Też jest dosyć nisko, praktycznie poniżej mojego kolana. No jest to dosyć specyficzna y, pozycja za kierownicą, no ale cóż, no trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Widoczność we wszystkich kierunkach jest fenomenalna. No nie mogę sobie wyobrazić lepszej widoczności. Lusterka także są duże jak na ten rozmiar samochodu. Nie bałbym się parkować w najbardziej ciasnym miejscu tym samochodem. Hmm. Powiem tak, na razie sama jazda wąskimi uliczkami miejskimi, ale, co chyba dosyć istotne, nie mam odczucia, że ten samochód jest wolny, słaby, jakoś słabo się zbiera czy słabo jedzie. Nie. Jest naprawdę dobrze. Teraz, gdy stoję na biegu jałowym, no nie da się tego ukryć. Trzy cylindry, więc delikatnie trzęsie się skrzynia biegów. Czuję też to delikatne trzęsienie na kierownicy, ale ta jednostka nie pracuje głośno. Pozytywne zaskoczenie. Jedynka. Uh. No dobra, jak dostała trochę gazu, to pracuje trochę głośniej. Wow. Już na pierwszym zakręcie mogę powiedzieć, że ten samochód ma niewielką średnicę zawracania i w ciasnych miejskich uliczkach na pewno bardzo dobrze się sprawdzi. I póki co jedyne, do czego jakkolwiek mógłbym się przyczepić, to nie moc, nie moment, nie działanie skrzyni biegów, bo ona jest całkiem niezła, nie jest jakoś niesamowicie precyzyjna, ale taka precyzja w prawie dwudziestoletnim samochodzie jest przeciętna. I jeśli chcieć na coś narzekać, to tylko na to, że gdy ten silnik dostaje obrotów, to pracuje dosyć głośno. Próg zwalniający? No, jak to typowe w małym, lekkim samochodzie, podskakujemy na tym progu, ale zawieszenie nastawione jest na komfort. Hamulce? Jak najbardziej w porządku. Biegi są zaskakująco długie. Pojeździłem trochę po mieście i akurat jestem w takim miejscu, w którym co chwilę gaz, sprzęgło, hamulec, gaz, sprzęgło, hamulec, światła i od nowa. I muszę wam powiedzieć, że ten samochód jest bardzo prosty w obsłudze. Nic nie wymaga używania siły, biegów nie trzeba szukać, wspomaganie jest wystarczająco mocne. Ani z gazem, ani z hamulcem nie trzeba się siłować. Sprzęgło też chodzi bardzo lekko. To jest naprawdę dobrze pomyślany samochód do miasta. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czwarty bieg, dwa tysiące obrotów. Jest mi tutaj komfortowo, samochód prowadzi się precyzyjnie. No ale cóż, nie da się ukryć jednej rzeczy. Silnik pracuje dosyć głośno.
Bałem się, że już przy tej prędkości ten samochód będzie mniej stabilny, ale póki co, mimo tego, że on jest wąski i wysoki, cały czas prowadzi się jak każdy inny samochód. Ale no, testowałbym. No dobrze, a jak to cudo zachowuje się w zakrętach? Mamy ślimak. Ej, no całkiem nieźle. Wiadomo, że nikt nie będzie takim miejskim samochodem jeździł w sposób sportowy, ale naprawdę nie trzeba jakoś dramatycznie zwalniać na łukach. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, gaz w podłogę. To się naprawdę dobrze zbiera. No i teraz nie wiem, bo nie mam porównania do innych egzemplarzy, ale albo w tym samochodzie uszczelki są do wymiany, albo wszystkie Daihatsu Cuore tak miały, ale po prostu świszcze tutaj w środku, jakby na zewnątrz panowała jakaś wichura. No cóż, to druga wada poza słabym wygłuszeniem. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, dwa i pół tysiąca obrotów. Niestety słychać świst z uszczelek, ale w środku nie jest bardzo głośno, silnik także nie pracuje bardzo głośno. Z tą prędkością da się na dłuższą metę tym samochodem podróżować. Pora na pomiar elastyczności. Czwarty bieg, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, gaz w podłogę. Dajesz maleńki. Jest lekko pod górę. sto. sto dziesięć. sto dwadzieścia. Wow. Warp siedem. <laughs> Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, piąty bieg, trzy tysiące obrotów. Trochę głośno, ale wciąż wygodnie. Podoba mi się to. A samochód, o dziwo, ku mojemu zaskoczeniu, cały czas prowadzi się wystarczająco precyzyjnie. Jak zatem podsumuję jazdę tym samochodem? Muszę powiedzieć, że bardzo pozytywnie mnie on zaskoczył. W mieście jest on wystarczająco żwawy, dodatkowo widoczność we wszystkich kierunkach jest rewelacyjna, a manewrowanie nawet w najciaśniejszych uliczkach to sama przyjemność. Ma on także nieoczywistą zaletę. Takim pojazdem jesteśmy w stanie bezproblemowo udać się w trasę, jeżeli tylko będziemy pamiętać o tym, że maksymalna prędkość przelotowa to sto dziesięć, no sto dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Zawsze jest on także bardzo ekonomiczny, bo średnie spalanie waha się zależnie od warunków między cztery a sześć litrów paliwa na sto kilometrów. Rewelacja. Pozwolę sobie także na jedną małą szpilkę wbitą fanatykom elektromobilności. Ten samochód jest pod każdym względem lepszy niż Dacia Spring. A jeżeli ty jesteś właścicielem równie ciekawego samochodu i chciałbyś udostępnić mi go do filmu, pisz na praktyczna strona motoryzacji małpa gmail kropka com. Adres także w opisie tego filmu.
Nadeszła pora na podsumowanie. Daihatsu Cuore bardzo pozytywnie zaskoczyło mnie tym, jak dobrze zaprojektowany jest ten samochód. To malutkie, mierzące trzy metry czterdzieści centymetrów nadwozie, mieści niesamowitą ilość miejsca w środku, a także pojazd ten jest bardzo praktyczny, ma wiele uchwytów na kubki, wiele schowków, a dzielona oraz przesuwna kanapa z możliwością regulacji kąta pochylenia oparcia sprawia, że albo mamy bardzo dużo miejsca na kanapie, albo całkiem spory, jak na tą wielkość samochodu, bagażnik. W moim odczuciu podsumowanie może być zatem tylko jedno. Daihatsu Cuore stało się dla mnie wzorcem tego, jak powinien wyglądać samochód miejski. Szkoda, że dzisiaj jest to umierający segment. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś praktyczną stronę motoryzacji. Cześć!